Czy kiedykolwiek się zastanawiałeś słownictwem telefonów? Albo może się zastanawiałeś, jak odebrać telefon po angielsku? To w takim razie dzisiejszy odcinek jest dla Ciebie, bo dzisiaj postaram się wytłumaczyć jak najwięcej o telefonach. To znaczy, że się postaram Ci dać jak najwięcej słownictwa, które jest związane z telefonami i też Ciebie nauczyć najlepsze sposoby, jak odbierać telefon albo rozmawiać z kimś przez telefon po angielsku.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
I muszę powiedzieć, że naprawdę się postaram dać wam jak najwięcej informacji w tym filmiku, jak mogę. Ale na pewno nie dam rady porozmawiać o wszystkim dzisiaj. To daj znać w komentarzach, jak czegoś zapomniałem, jak masz więcej pytań, a dodatkowo chciałem ci powiedzieć, że może już wiesz o tym, ale jak, jak znasz nasz kanał, to pewnie wiesz, że my stworzyliśmy a, wyzwanie językowe. Jak chcesz wypróbować nowoczesny sposób, jak uczyć się języka, nie tylko angielskiego, ale ogólnie jakikolwiek język, to sprawdź na dole w opisie, bo tam zobaczysz link do naszego wyzwania językowego. I to jest, żebyś wiedział, bezpłatne wyzwanie. To jak masz więcej pytań, kliknij w tego linka i będzie tutaj dzisiaj dużo słów. To jak chcesz, to możesz zapisać kilka tych słów, albo przynajmniej zapisz te, które są dla ciebie najważniejsze, żebyś po prostu je nie zapomniał. Zaczniemy od tego, co to jest landline, albo cell phone, albo mobile phone. Pewnie znasz cell phone i mobile phone. W Anglii się mówi mobile phone, albo po prostu mobile. I to jest telefon komórkowy. Ale w Stanach po prostu mówimy cell phone. I cell phone to jest skrót od cellular phone. To w takim razie może możesz zgadnąć, co to jest landline. Land to jest ziemia i line to jest linia. I to znaczy, że landline po prostu jest taki zwykły telefon, taki starodawny, którego może mieliście w domu dawno temu i był tak przypięty do ściany. To jest landline. Też jest takie coś jak rotary phone i rotary phone to jest nawet starsze, to jest landline, a to jest takie okrągłe, coś tak kręciło, to jest rotary phone. Ale przez to, że każdy w dzisiejszych czasach ma cell phone, tak się mówi w Stanach, komórkę, to w takim razie każdy potrzebuje mieć a phone charger albo po prostu charger. I charger, może już wiesz, to jest ładowarka. Następne słowo pewnie dobrze znasz i to jest karta SIM. Po angielsku to jest SIM card. I widzisz, że tutaj nie mówimy i. To nie jest SIM card, To jest SIM, I, SIM card. I prawdopodobnie jak masz telefon, to wtedy też masz takie coś na telefonie. Takie, chyba to jest etui po polsku, nie jestem pewny, ale po angielsku to się nazywa case albo po prostu phone case. Dodatkowo, jak masz phone case, to często ludzie mają coś z tyłu, żeby tak ten telefon nie upadł. Przeważnie to jest jakieś kółko albo takie coś, co tak wychodzi, można tak trzymać, tak, żeby to nie wypadło z ręki. I to się nazywa phone grip. I oczywiście jak masz telefon, to twój telefon ma ekran i ten ekran się nazywa screen, tak jak słowo screenshot. I chyba, chyba po polsku też się mówi screenshot. Albo screenshota? Zrobiłem screenshota? Po angielsku byś powiedział to take a screenshot. I oczywiście jak ludzie mają komórki, to często mają pęknięte ekrany. I wtedy byś powiedział a cracked screen albo my screen is cracked. I w dzisiejszych czasach to nie tylko możesz rozmawiać przez telefon w taki tradycyjny sposób, ale też możesz rozmawiać przez telefon, używając internet. I tak właściwie nie ma różnicy, czy rozmawiasz z kimś tak albo tak, ale jak z kimś rozmawiasz i nagle twój telefon się rozłączy, to wtedy byś mógł powiedzieć our call was dropped. I to jest wzięte od tego, że the phone provider dropped the call. To znaczy, że ten provider, ten, który ci e, sprzedaje, hmm, powiedzmy, ten internet albo e, te usługi telefoniczne, the phone provider dropped your call. To znaczy, że oni tak upuścili e, twoją rozmowę albo po prostu was rozłączyli. To w takim razie, jak się mówi, że jesteś na telefonie, możesz powiedzieć po prostu hey, I'm, I'm on a call. Albo byś mógł powiedzieć I was on a call and the call was dropped. To co to znaczy to hang up? Albo to hang up the phone? To znaczy, żeby po prostu się rozłączyć. I to jest przez to, że w dawniejszych czasach był większy telefon i jegoś tak wisiało, żeby wyłączyć go. I dlatego nadal mówimy to hang up albo to hang up the phone. Ale też jest takie coś jak to hang up on someone. I to chyba jest, żeby rzucić telefonem, tak się mówi. Na przykład może z kimś rozmawiasz i potem oni są na ciebie źli i po prostu tak rzucą telefonem i wtedy się odłączą albo rozłączą i mówisz hey, huh, they hung up on me. Albo boop, I hung up on them. I jak rozmawiasz z kimś i potem nagle tak ich nie słyszysz, może rozmawiasz przez telefon albo uh, używasz wideo i potem nagle tak Ledwo ich słyszysz albo widzisz i tak oni tak mówią tak, to wtedy bym powiedział: hold on a second, you're breaking up. I dosłownie you're breaking up znaczy coś takiego jak uh, łamiesz się na kawałki albo coś takiego. To wtedy byś powiedział: I can't hear you, you're breaking up. I jak chcesz komuś powiedzieć, że tak, hej, poczekaj na chwilę, to wtedy byś powiedział hold on, albo hold on a second, albo hold on a moment. Ale oczywiście w dzisiejszych czasach to chyba częściej wysyłamy S M S-y niż rozmawiamy normalnie przez telefon. To jak się mówi S M S po angielsku? Nie wiem, jak to jest w Anglii, ale w Stanach się mówi text message. Na przykład I sent them a text message, albo po prostu I texted them, albo they texted me. To to jest to text someone albo to send someone a text message. I oczywiście jest takie coś jak missed call. A missed call to jest po prostu nieodebrany telefon. I oczywiście też jest takie coś jak voicemail. Voicemail to jest, jak ktoś się nagrywa, że dzwonią do ciebie i ty nie odbierasz, to wtedy masz missed call, to wtedy oni nagrywają voicemail. Na przykład I left them a voicemail, ale chyba nikt nie <laughs> sprawdza tych voicemails w dzisiejszych czasach. To jak ty nadal zostawiasz voicemails, to co ty robisz swoim życiem? Nikt tego nie będzie odsłuchiwał. To jak powiedzieć, żeby ktoś wyłączył swój telefon, albo żeby wyciszył telefon, albo żeby włączyć telefon na wibrację, tak się mówi? Po pierwsze, możesz po prostu powiedzieć: can you turn your phone off? Albo can you put your phone on airplane mode? Też możesz powiedzieć: please put your phone on vibrate. To znaczy, że włącz twój telefon, żeby on tylko wibrował. To jak się mówi dzwonek? Po angielsku to jest ringtone. Na przykład, what kind of ringtone do you have? I to jest przez to, że a phone rings. Telefon dzwoni. To teraz wytłumaczę, jak odebrać telefon. Po angielsku bym powiedział hello? I słyszę, że jest duża różnica między hello i halo. To nie jest halo, to jest hello. Hello? Ale jakbyś pracował dla jakiejś firmy, to wtedy byś powiedział coś takiego jak hello, this is David speaking, how may I help you? Albo powiedzmy, że pracujesz dla jakiejś firmy, powiedzmy, że pracujesz dla Żabki, okej, nie wiem. Ale wtedy byś odebrał w taki sposób.
Thank you for calling Żabka. This is David speaking. How may I help you? Ale oczywiście nie każdy pracuje dla dużej firmy. Czasami ludzie po prostu pracują dla siebie. I wtedy byś odebrał telefon w taki sposób. Hello, this is David. Albo this is David. Albo po prostu this is David speaking. Ale oczywiście jak masz jakiś sklep albo coś, to rzeczywiście byś powiedział tak coś takiego jak hey, thanks for calling jakiś tam business, this is David speaking. I oczywiście jak pracujesz dla siebie albo dla jakiejś firmy i na przykład musisz coś sprawdzić, że rozmawiasz z kimś i musisz tak na chwilę odłożyć telefon, to wtedy byś powiedział coś takiego tak jak you know, I have to check something. Can you please hold? Albo can I place you on hold for a moment? Albo can I place you on hold for a second? I oczywiście wtedy byś powiedział I'll be right back. Albo coś takiego jak can you please hold for a moment? I'll be right back. Thank you. I to chyba wszystko na dzisiaj. Oczywiście na pewno jest mnóstwo więcej takich informacji. A jak masz więcej pytań, daj znać w komentarzach. I skończę z tym, że często ludzie w Stanach się śmieją, że starsi ludzie, szczególnie tak ojcowie, jak odbierają telefon, to mówią tak yellow i to brzmi, jakby mówili słowo żółte, tak yellow, tylko że, mówię, <laughs> tylko że mówią tak yellow, ja nie wiem, czemu tak mówią, zamiast hello. To jest bardzo dziwne, nie? Młodzi ludzie tak nie robią. To dzięki, że oglądasz nasz kanał i zobaczymy się niedługo. Na razie, cześć!